Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak ogromny wpływ mają obrazy, które tworzycie w swoim umyśle? Dla wielu to jedynie ulotne marzenia, ale w rzeczywistości jest to jedno z najpotężniejszych narzędzi do kształtowania życia. Od tysięcy lat technika świadomego tworzenia wizji była stosowana przez mistrzów, filozofów i nauczycieli duchowych jako klucz do manifestacji. Neville Goddard, jeden z największych nauczycieli tej sztuki, podkreślał, że to, co utrzymujemy w wyobraźni z pełnym przekonaniem, ma moc przekształcenia się w naszą rzeczywistość. To nie jest teoria, to uniwersalne prawo. Pomyślcie o tym przez chwilę. Wszystko, co istnieje w waszym życiu, zaczęło się od myśli, wizji, obrazu. Budynki, w których mieszkamy, wynalazki, które ułatwiają nam życie, a nawet relacje i sytuacje. Wszystko to miało swój początek w umyśle kogoś, kto zobaczył to najpierw w wyobraźni. I tak samo jest z waszym życiem. Każda myśl, którą utrzymujecie w umyśle, jest jak ziarno zasiane w glebie waszej podświadomości. Ale tu pojawia się pytanie, czy kontrolujecie swoje myśli i wizje, czy to one kontrolują was? Większość ludzi wizualizuje nieświadomie. Kiedy się martwicie, wyobrażacie sobie najgorsze scenariusze. Kiedy wspominacie przeszłość, odtwarzacie te same obrazy raz za razem. I co się dzieje? Wasze życie zaczyna odbijać te myśli. Bo wizualizacja działa zawsze, zarówno wtedy, gdy tworzycie coś pozytywnego, jak i wtedy, gdy koncentrujecie się na strachu czy braku. Dziś odkryjecie, jak wykorzystać to potężne narzędzie świadomie. Zamiast pozwalać, by chaos myśli kierował waszym życiem, nauczycie się, jak tworzyć w umyśle dokładne obrazy waszych pragnień, nasycić je emocjami i dzięki temu wprawić w ruch siły, które zmienią waszą rzeczywistość. Metoda, o której usłyszycie, jest prosta, ale jej skuteczność potrafi zadziwić. Neville Goddard mówił, że to, co potraficie sobie wyobrazić i poczuć jako rzeczywiste, musi znaleźć odzwierciedlenie w waszym życiu. Gotowi, by odkryć sekret wizualizacji, który może wszystko zmienić? Jeśli tak, to zapnijcie pasy, bo to będzie podróż, która otworzy wasze oczy na nową rzeczywistość. Każda myśl, która pojawia się w waszym umyśle, ma formę obrazu. Nie myślimy słowami, jak wielu mogłoby przypuszczać, lecz właśnie wizualizacjami, obrazami, które przewijają się w naszej wyobraźni. To te mentalne obrazy mają największy wpływ na nasze życie, bo to właśnie je podświadomość traktuje jako rzeczywistość. Jak mawiał Neville Goddard, podświadomość przyjmuje to, co widzi, jako prawdę, niezależnie od tego, czy jest to realne, czy wyobrażone.
Podświadomość działa jak projektor. Wszystko, co umieszczacie w swojej wyobraźni, jest rzutowane na zewnętrzną rzeczywistość. Wyobraźcie sobie film. Sceny, które widzicie na ekranie, są tylko odbiciem tego, co znajduje się na taśmie filmowej. W waszym życiu tą taśmą są obrazy, które trzymacie w umyśle. Każdy, kto chce zmienić swoje życie, musi najpierw zmienić tę taśmę. Ale tutaj pojawia się problem. Większość ludzi pozwala, by ich umysłem rządziły nieświadome, chaotyczne myśli. Powtarzają negatywne wizje, skupiają się na lękach i wspomnieniach porażek, nie zdając sobie sprawy, że podświadomość nie ocenia i nie filtruje treści, które przyjmuje. Przyjmuje wszystko i w końcu zaczyna to realizować. Spójrzcie na swoje życie teraz. Jakie wyniki widzicie? Czy otaczająca was rzeczywistość jest pełna sukcesu, radości i obfitości? Czy może dominują w niej ograniczenia, niepokój i brak? To, co widzicie wokół siebie, jest zwierciadłem waszych myśli i obrazów, które trzymaliście w umyśle przez ostatnie tygodnie, miesiące czy nawet lata. Nie jest to ani kara, ani przypadek. Jest to logiczny wynik działania podświadomości, która z nieskończoną precyzją odtwarza to, co jest jej pokazywane. Neville Goddard podkreślał, że kontrola nad podświadomością to kontrola nad rzeczywistością. Jeśli chcecie zobaczyć zmianę w świecie zewnętrznym, musicie najpierw zmienić obrazy w waszym wnętrzu. Kiedy zaczniecie świadomie wizualizować to, czego pragniecie, podświadomość zacznie traktować te obrazy jako fakty. Zaczniecie dostrzegać nowe możliwości, a wasze działania i emocje dostroją się do tych wizji. To nie magia, to prawo przyczyny i skutku działające na poziomie mentalnym. Pomyślcie o swojej podświadomości jak o żyznej glebie. Jeśli nieświadomie zasiewacie w niej chwasty w postaci lęków i negatywnych wyobrażeń, będziecie zbierać właśnie to. Ale jeśli zaczniecie świadomie sadzić nasiona pozytywnych, konkretnych obrazów, marzeń, sukcesów, zdrowia, obfitości, wkrótce zobaczycie, jak te wizje kiełkują i rosną. I nie będzie to przypadek. Warto więc zadać sobie pytanie, jakie obrazy najczęściej trzymacie w umyśle? Czy to obrazy, które prowadzą was do życia, o jakim marzycie, czy może nieświadomie tworzycie wizję tego, czego nie chcecie? Od dzisiaj świadomie wybierajcie obrazy, które budują waszą przyszłość. Jak mawiał Neville, to, co wyobrażasz sobie z pełnym przekonaniem i uczuciem, stanie się twoim życiem. Teraz czas przejąć kontrolę nad własnym projektorem i zacząć kreować to, co naprawdę pragniecie zobaczyć w swojej rzeczywistości.
Jednym z najważniejszych sekretów skutecznej wizualizacji, o którym nauczał Neville Goddard, jest poczucie spełnienia. Co to oznacza? To stan, w którym nie tylko widzicie swoje pragnienie jako spełnione, ale również odczuwacie głębokie emocje związane z jego realizacją. Bez tego elementu wizualizacja pozostaje jedynie pustym obrazem. To właśnie uczucie sprawia, że wasze myśli nabierają mocy i stają się magnetyczne, przyciągając to, czego pragniecie. Wyobraźcie sobie, że zdobywacie coś, o czym marzycie od dawna. Awans w pracy, podróż życia czy relację pełną miłości. Jak się czujecie? Czy ogarnia was radość, ekscytacja, a może spokój i poczucie wdzięczności? Właśnie te emocje są paliwem dla wizualizacji. Neville Goddard mawiał, uczucie jest sekretem. To ono sprawia, że wasza podświadomość przyjmuje wizję jako rzeczywistość i zaczyna działać w zgodzie z nią. Dlaczego to działa? Ponieważ podświadomość nie rozróżnia, czy coś wydarzyło się naprawdę, czy zostało jedynie wyobrażone. Jeśli odczuwacie prawdziwe emocje związane z waszą wizją, umysł traktuje je jako fakt. To jak programowanie nowego schematu, który zaczyna przenikać do waszych działań, decyzji i energii, a tym samym kształtować waszą rzeczywistość. Wyobraźcie sobie na przykład scenę, w której osiągnęliście sukces, o jakim marzycie. To może być moment, gdy trzymacie klucze do wymarzonego domu, podpisujecie ważny kontrakt lub słyszycie słowa uznania od bliskiej osoby. Kluczowe jest, aby w trakcie wizualizacji wczuć się w ten moment całym sobą. Poczujcie radość, ciepło, dumę czy wdzięczność, jakby to działo się naprawdę. Zobaczcie detale, kolory, otoczenie, ludzi wokół was. Słyszycie ich słowa, czujecie dotyk, zapachy, a przede wszystkim doświadczacie emocji. To połączenie obrazu z uczuciem tworzy najpotężniejsze narzędzie do zmiany waszego życia. Neville uczył, że życie jest odzwierciedleniem waszych stanów emocjonalnych. Jeśli wizualizujecie coś bez zaangażowania emocji, to tak jakbyście próbowali rozpalić ogień bez iskry. To uczucia nadają wizji życie i wprawiają ją w ruch. Dlatego tak ważne jest, by podczas każdej wizualizacji znaleźć ten moment poczucia spełnienia. Chwilę, w której nie tylko widzicie, ale i wierzycie, że wasze pragnienie już zostało zrealizowane. Pamiętajcie, że emocje działają jak magnes. Jeśli wizualizujecie z pełnym przekonaniem i poczuciem, że wasze marzenie już się spełniło, zaczynacie emitować energię, która przyciąga odpowiednie okoliczności, ludzi i zdarzenia. To właśnie jest klucz do skutecznej manifestacji. Nie czekajcie, aż wasze pragnienie się spełni. Poczujcie, że już jest wasze. Neville Goddard często podsumowywał to jednym zdaniem. Wyobraź sobie i poczuj, że twoje życzenie jest już spełnione, a nie masz innego wyboru, jak tylko zobaczyć jego realizację.
Kiedy nauczycie się łączyć swoje wizje z prawdziwymi emocjami, odkryjecie, że to, co kiedyś wydawało się niemożliwe, zaczyna się urzeczywistniać. Od teraz, gdy zamkniecie oczy, nie ograniczajcie się do pustych obrazów. Poczujcie, że wasze życie już wygląda tak, jak tego pragniecie. Bo kiedy poczucie spełnienia stanie się waszą codzienną praktyką, świat zewnętrzny nie będzie miał innego wyjścia, jak tylko dostroić się do waszych najgłębszych wizji. Jednym z najbardziej skutecznych narzędzi wizualizacji, jakie przekazał Neville Goddard, jest technika krótkiej sceny. To precyzyjna metoda, która pozwala ukierunkować waszą podświadomość na realizację konkretnego celu. Kluczowe w tej technice jest stworzenie jednej intensywnej sceny, trwającej zaledwie od dziesięciu do dwudziestu sekund, która symbolizuje spełnienie waszego pragnienia. Krótko, wyraźnie i z pełnym zaangażowaniem emocji. To właśnie ta zwięzłość sprawia, że podświadomość łatwo przyswaja obraz i zaczyna go traktować jak rzeczywistość, do której musi dopasować wasze życie. Wyobraźcie sobie, że pragniecie awansu. Nie rozciągacie tej wizji w nieskończoność. Widzicie jedną konkretną scenę. Stoicie w gabinecie swojego szefa, który uśmiecha się do was i gratuluje sukcesu. Czujecie mocny uścisk jego dłoni i słyszycie słowa: świetna robota, zasługujesz na to. Zaczynacie dostrzegać detale, dźwięki w tle, cichy szum rozmów zza drzwi biura, może nawet zapach świeżo zaparzonej kawy. Wasze serce przepełnia radość, duma i wdzięczność. To wszystko trwa zaledwie kilka chwil, ale jest tak wyraziste i nasycone emocjami, że nie ma wątpliwości, właśnie tego doświadczacie. To poczucie spełnienia jest najważniejszym elementem tej techniki. Wasze zmysły muszą być w pełni zaangażowane. Nie patrzycie na siebie z boku, lecz widzicie wszystko z perspektywy pierwszej osoby, jakbyście byli w centrum wydarzeń. Poczujcie dotyk, dźwięki, zapachy, kolory. Im więcej szczegółów, tym lepiej. To nie jest zwykłe wyobrażanie. To świadome tworzenie rzeczywistości, które podświadomość zaczyna traktować jako fakt. Neville Goddard podkreślał, że technika krótkiej sceny działa tak skutecznie, ponieważ podświadomość nie odróżnia wyobraźni od rzeczywistości. Jeśli wypełnicie tę scenę emocjami, poczuciem spełnienia i pełnym zaangażowaniem, umysł przyjmie ją jako prawdę. W efekcie zaczniecie dostrzegać nowe możliwości, które wcześniej były poza waszą świadomością. Zmienią się wasze działania, wasze decyzje, a nawet sposób, w jaki odbieracie świat. Dlaczego to takie ważne? Ponieważ krótka, powtarzana scena jest jak ziarno zasiane w umyśle. Jeśli skupicie całą swoją energię na jednej chwili, jednej wyrazistej wizji, podświadomość zacznie ją realizować z niezwykłą precyzją. To nie magia, to prawo umysłu, które działa zawsze, gdy dostanie jasne i intensywne polecenie.
Jeśli rozciągniecie wizualizację na długie sceny, wasza energia się rozproszy. Ale jeśli zawęzicie ją do kilkunastu sekund i powtarzacie codziennie, wizja stanie się coraz bardziej wyrazista i rzeczywista. Pamiętajcie, krótka scena, wyraźne detale, pełne emocji poczucie spełnienia. To wszystko, czego potrzebujecie, by wasze marzenie stało się rzeczywistością. Jeśli stanie się to waszym codziennym rytuałem, podświadomość nie będzie miała innego wyboru. Zacznie tworzyć świat, który widzicie w swojej wyobraźni. Neville mówił, to, co wyobrażasz sobie z uczuciem, już istnieje, teraz czeka, aż je zrealizujesz. Zacznijcie dziś, a efekty was zadziwią. Zanim przystąpicie do wizualizacji, wasz umysł musi być odpowiednio przygotowany. Neville Goddard nauczał, że stan relaksu i wyciszenia jest niezbędny, aby dotrzeć do podświadomości i przekazać jej nowe obrazy. Bez tego kroku wasze myśli mogą być chaotyczne, a wizje rozproszone, co osłabia siłę całego procesu. To tak, jakbyście próbowali malować na płótnie pełnym starych, rozmazanych obrazów. Najpierw trzeba oczyścić umysł i stworzyć przestrzeń na nowe wizje. Cisza umysłu to klucz do głębokiego połączenia z własnym wnętrzem. Kiedy uspokoicie myśli i obniżycie poziom stresu, otwieracie drzwi do podświadomości. To w tym stanie umysł jest najbardziej podatny na sugestie i nowe obrazy. Właśnie dlatego kilka minut spokojnego oddychania, medytacji lub po prostu bycia w ciszy przed rozpoczęciem wizualizacji jest tak ważne. Nie chodzi o skomplikowane techniki, wystarczy usiąść wygodnie, zamknąć oczy i skupić się na oddechu. Wdech, wydech. Z każdą chwilą poczujcie, jak wasze ciało się rozluźnia, a umysł staje się spokojniejszy. Ten moment ciszy działa jak przygotowanie gleby przed zasianiem ziarna. Kiedy osiągniecie stan spokoju, wasze wizje stają się klarowne, a emocje, które im towarzyszą, nabierają siły. Bez tego kroku próbujecie zasilać swoją wizualizację z poziomu stresu, lęku czy rozproszenia, co sprawia, że jest mniej skuteczna. Ale gdy umysł jest cichy, podświadomość otwiera się na wasze intencje i zaczyna działać w ich kierunku. Neville Goddard mawiał, że największe zmiany zaczynają się w ciszy. To właśnie w tej chwili wyciszenia przygotowujecie umysł na to, by przyjął nowe obrazy i uczucia jako rzeczywistość. Dlatego zanim zaczniecie wizualizować, zatrzymajcie się. Pozwólcie sobie na kilka minut ciszy i wewnętrznego spokoju. To prosty krok, który sprawia, że cała technika zyskuje nieporównywalnie większą moc.
Większość ludzi wierzy, że aby coś osiągnąć, trzeba działać bez przerwy. Ciężko pracować, walczyć z przeszkodami i poświęcać wszystko, by zobaczyć efekty. Jednak Neville Goddard pokazał, że to, co dzieje się wewnątrz nas, ma znacznie większą moc niż jakiekolwiek fizyczne działanie. Świat zewnętrzny jest jedynie odzwierciedleniem naszego wewnętrznego stanu. Kiedy w waszym umyśle pojawia się wyraźny obraz połączony z silnym uczuciem spełnienia, podświadomość zaczyna pracować nad jego realizacją szybciej niż moglibyście osiągnąć samym działaniem. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ wizualizacja działa na poziomie energetycznym i podświadomym. Fizyczne działanie jest ograniczone czasem, siłami i warunkami, które często wydają się stać na przeszkodzie. Natomiast wasz umysł nie zna tych granic. Kiedy wizualizujecie swój cel z poczuciem, że już się spełnił, aktywujecie wewnętrzny proces, który sprawia, że wasze działania stają się bardziej ukierunkowane i skuteczne. Neville mawiał, że działanie bez wcześniejszej pracy w umyśle jest jak błądzenie bez mapy. Możecie działać ciężko, ale chaotycznie, tracąc energię na nieistotne rzeczy. Z kolei wizualizacja działa jak wewnętrzny G P S. Tworzy jasny obraz celu, który przyciąga odpowiednie okoliczności, ludzi i inspiracje. Kiedy wizja jest już osadzona w podświadomości, podejmujecie działania naturalne i precyzyjne, takie, które prowadzą was prosto do realizacji marzeń. Ostatecznie wizualizacja przyspiesza proces, bo działa tam, gdzie wszystko się zaczyna, w waszym wnętrzu. Gdy zmienicie swoje myśli i uczucia, świat zewnętrzny będzie musiał się dostosować. Fizyczne działania stają się wtedy efektem, a nie przyczyną zmiany. Jak mawiał Neville, niech twoje myśli będą świadome, a świat będzie musiał podążyć za nimi. Kluczem do skutecznej wizualizacji nie jest jednorazowy wysiłek, ale konsekwencja. Codzienna praktyka, która z czasem staje się waszym nawykiem. Neville Goddard nauczał, że podświadomość potrzebuje powtarzania, aby przyjąć nowe obrazy jako rzeczywistość. Tak jak kropla wody drąży skałę, tak codzienna wizualizacja stopniowo zmienia wasze życie, przekształcając marzenia w konkretne doświadczenia. Pomyślcie o swojej wizualizacji jak o nasionie, które zasadzacie w glebie umysłu. Jedno podlewanie niczego nie zmieni, ale jeśli będziecie wracać do tej samej sceny każdego dnia, to nasiono zacznie kiełkować, a w końcu wyda owoce. Za każdym razem, gdy powtarzacie wybraną wizję z zaangażowaniem emocjonalnym, umacniacie ją w podświadomości. Z każdym powtórzeniem staje się ona coraz bardziej wyraźna, a emocje, które jej towarzyszą, nabierają większej mocy.
Sekret tkwi w prostocie. Nie potrzebujecie godzin spędzonych na wizualizacji. Wystarczy zaledwie kilkanaście minut dziennie, rano tuż po przebudzeniu lub wieczorem przed snem. To właśnie wtedy wasz umysł jest najbardziej podatny na sugestie. Stwórzcie krótki obraz spełnienia swojego pragnienia i powtarzajcie go regularnie. Zaangażujcie wszystkie zmysły, poczujcie emocje, jakby to już się wydarzyło, i zaufajcie procesowi. Konsystencja sprawia, że wizualizacja staje się czymś więcej niż techniką. Staje się rytuałem, który kształtuje waszą przyszłość. Wytrwałość jest kluczowa, ponieważ wasze myśli i obrazy, które regularnie powtarzacie, zaczynają działać jak magnes przyciągający odpowiednie okoliczności. Neville mawiał: nie próbuj kontrolować, jak coś się wydarzy. Skup się na tym, że już się wydarzyło. Codzienna praktyka wizualizacji pozwala wam pozostać w stanie spełnienia, co sprawia, że życie zaczyna dostarczać dowody na realizację waszych marzeń. Pamiętajcie, że podświadomość nie zareaguje na jednorazowy impuls. To systematyczność daje prawdziwe efekty. Dlatego wizualizacja musi stać się częścią waszego dnia, jak mycie zębów czy posiłki. Im bardziej zaangażujecie się w ten rytuał, tym szybciej zobaczycie, jak wasze życie zaczyna odzwierciedlać obrazy, które nosicie w umyśle. Jak mawiał Neville, wytrwałość w wierze i wizji przynosi materializację. Powtarzajcie swoją scenę każdego dnia, a wyniki was zadziwią. Wizualizacja to potężne narzędzie, które pozwala świadomie kształtować własną rzeczywistość. Jak pokazał Neville Goddard, to, co utrzymujecie w umyśle z pełnym zaangażowaniem i emocjami, zaczyna przejawiać się w waszym życiu. Wasz umysł jest jak projektor. Obrazy, które tworzycie w swojej wyobraźni, stają się filmem, który oglądacie na ekranie codzienności. To, co widzicie wokół siebie, jest wynikiem tego, co nosiliście w swoim wnętrzu do tej pory. Kluczem do skutecznej wizualizacji jest uczucie spełnienia. Gdy wyobrażacie sobie swoje pragnienie jako już zrealizowane, nadajecie temu myślowemu obrazowi siłę. To emocje, radość, wdzięczność, spokój sprawiają, że wasza wizja nabiera życia. Bez tego pozostaje jedynie pustym marzeniem. Ale gdy uczucie łączy się z obrazem, wasza podświadomość zaczyna działać na waszą korzyść. Teraz nadszedł czas, aby przejąć kontrolę nad swoim umysłem i zacząć działać. Nie czekajcie na idealny moment, bo idealny moment jest teraz. Zamknijcie oczy i stwórzcie jedną krótką scenę, która symbolizuje wasz sukces, zdrowie czy spełnienie marzeń. Zobaczcie to oczami wyobraźni i poczujcie, że to już się wydarzyło. Powtarzajcie tę scenę każdego dnia, pozwólcie sobie na pełne zaangażowanie i wiarę w jej realizację.
Neville mawiał, wyobraźnia jest początkiem wszystkiego. To, co jesteście w stanie zobaczyć w swoim umyśle, może stać się rzeczywistością. To od was zależy, co wybierzecie. Zacznijcie działać już dziś. Świadomie kreujcie obrazy, które chcielibyście oglądać w swoim życiu. Wasza przyszłość czeka na decyzję, którą podejmiecie teraz.